Radnych otrzymał projekt uchwały nr 11/74 wraz z materiałami. Sprawa dotyczy skargi złożonej przez mieszkańca Parczewa na niezałatwienie wniosku skierowanego do burmistrza Parczewa dotyczącego roznoszenia decyzji podatkowych przez osoby bezrobotne złożonego w trybie artykułu 241 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Merytoryczną do rozpatrzenia takiej skargi jest Komisja Rewizyjna. Dokumenty w tej sprawie zostały przekazane do Komisji Rewizyjnej. Komisja Rewizyjna nad skargą się pochyliła, w związku z tym proszę przewodniczącego komisji o przybliżenie tematu, a następnie przedstawienie stanowiska Komisji Rewizyjnej w sprawie skargi. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Szanowni Państwo, Szanowne Panie z naszych gazet. Otóż Komisja Rewizyjna po rozpatrzeniu skargi mieszkańca Parczewa w dniu 26 sierpnia bieżącego roku, a więc na dzisiejszym posiedzeniu, na niezałatwienie wniosku skierowanego do burmistrza Parczewa dotyczącego roznoszenia decyzji podatkowych przez osoby bezrobotne złożonego w trybie 241 Kodeksu Postępowania Administracyjnego, opiniuje skargę jako bezzasadną z przyczyn określonych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Panie Przewodniczący, jeżeli Pan pozwoli, to teraz zapoznam
Proszę, proszę bardzo.
wszystkich tu obecnych z uzasadnieniem do projektu uchwały. Uzasadnienie do projektu uchwały nr 11/74/2015 Rady Miejskiej w Parczewie z dnia 26 sierpnia 2015 roku w sprawie rozpatrzenia skargi na niezałatwienie wniosku skierowanego do burmistrza Parczewa. Pismem z dnia 8 stycznia 2015 roku, data wpływu do Urzędu Miejskiego w Parczewie, 8 stycznia 2015, mieszkaniec Parczewa złożył do burmistrza Parczewa wniosek dotyczący rozważenia możliwości roznoszenia decyzji podatkowych przez pełnoletnich mieszkańców Parczewa w roku podatkowym 2015. Burmistrz Parczewa w odpowiedzi pismem z dnia 20 stycznia 2015 roku, znak OP 1510 1 2015 wyjaśnił, kto stosownie do artykułu 144 ustawy z dnia 29 sierpnia 1997 roku Ordynacja podatkowa, Dziennik Ustaw z 2012 roku, pozycja 749 z późniejszymi zmianami, uprawniony jest do doręczania Pism podatkowych za pokwitowaniem w imieniu organu podatkowego. Skarżący pomimo otrzymanej odpowiedzi ponownie dnia 2 czerwca 2015 roku skierował do Rady Miejskiej w Parczewie wniosek tej samej treści. Wniosek był przedmiotem obrad wspólnego posiedzenia Stałych Komisji Rady Miejskiej w Parczewie. Radni na posiedzeniu w dniu 19 czerwca 2015 roku przekazali przedmiotowy wniosek do burmistrza Parczewa zgodnie z kompetencją. Burmistrz Parczewa pismem z dnia 2 lipca 2015 roku udzielił odpowiedzi skarżącemu, odmawiając uwzględnienia wniosku. Wobec powyższego mieszkaniec Parczewa, niezadowolony ze sposobu załatwienia wniosku, działając na podstawie artykułu 246 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Administracyjnego, w dniu 8 lipca 2015, data wpływu do Urzędu Miejskiego w Parczewie, 9 lipca 2015 złożył skargę do Rady Miejskiej w Parczewie poprzez uznanie jej za zasadną, przychylenie się do wniosku i podjęcie rozmowy o słuszności proponowanego przez skarżącego rozwiązania. Mieszkaniec Parczewa w złożonej skardze przedstawił korzyści, jakie miasto osiągnęłoby, gdyby decyzje podatkowe roznosiły osoby bezrobotne. Do niniejszej skargi dołączone zostały odpowiedzi burmistrza Wągrowca w sprawie złożonych wniosków o udzielenie informacji publicznej. Przewodniczący Rady Miejskiej w Parczewie w dniu 20 lipca 2015 roku przekazał skargę Komisji Rewizyjnej celem rozpatrzenia i przedstawienia stanowiska na najbliższej sesji Rady Miejskiej w Parczewie. Burmistrz Parczewa na posiedzeniu Komisji Rewizyjnej w dniu 26 sierpnia 2015 roku złożył wyjaśnienia w przedmiocie skargi. Stwierdził, iż organizacja pracy urzędu stanowi kompetencję burmistrza Parczewa. W chwili obecnej, które zajmują się doręczeniem nakazów płatniczych, osoby, które zajmują się doręczeniem nakazów płatniczych, nie tylko je doręczają, ale zajmują się ich również kopertowaniem. Nowo zatrudnione osoby powinny być przeszkolone i zobowiązane do przestrzegania tajemnicy skarbowej oraz posiadać upoważnienia do przetwarzania danych osobowych w zbiorze danych osobowych pod nazwą Ewidencja podatkowa nieruchomości.
Dla nowo zatrudnionych pracowników należy przeprowadzić badania okresowe wstępne, przeszkolić z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy, zgłosić do ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego, udzielić urlopu wypoczynkowego oraz założyć pełne akta osobowe. Osoby roznoszące nakazy zatrudnione zostałyby tylko na okres jednego miesiąca, zaś ich rekrutację należałoby rozpocząć już w miesiącu styczniu, aby dopełnić wszystkich formalności prawnych związanych z zatrudnieniem. Na co należy zwrócić uwagę? W miesiącu styczniu nie jest jeszcze dokładnie znany termin rozpoczęcia roznoszenia nakazów. Burmistrz nadmienił, iż czynność związana z generowaniem nakazów płatniczych na nowy rok podatkowy możliwa jest dopiero po zamknięciu poprzedniego roku podatkowego, która to czynność dokonywana jest przez firmę informatyczną z zewnątrz. Organ podatkowy powinien zaś podjąć wszystkie czynności związane z doręczeniem nakazów podatkowych niezwłocznie po zamknięciu roku podatkowego, aby zapewnić skuteczne doręczenie nakazów poszczególnym podatnikom. Tym samym na dokonanie powyższej czynności przewidziany jest okres jednego miesiąca. Drukowanych jest 10 tysięcy nakazów płatniczych, z czego 5 tysięcy roznoszą pracownicy referatu finansowego na terenie gminy Parczew, a pozostałe 5 tysięcy nakazów wysyłanych jest poza granice gminy oraz roznoszonych jest przez sołtysów. Czynności tej nie dokonują pracownicy innych komórek organizacyjnych Urzędu Miejskiego z uwagi na fakt, iż nie dysponują upoważnieniem umożliwiającym dostęp do dokumentów związanych z tajemnicą skarbową. Urząd Miasta w Wągrowcu, na który powołuje się skarżący, zatrudnia na okres jednego miesiąca osoby bezrobotne ze średnim wykształceniem z wynagrodzeniem około 1800 zł miesięcznie. Dokonując kalkulacji kosztów rozniesienia nakazu przez jedną nowo zatrudnioną osobę, należy do kwoty 1800 zł doliczyć następujące niezbędne składniki ponoszone po stronie pracodawcy. Koszt ubezpieczenia społecznego 353 zł 52 grosze, koszt badań lekarskich minimum 50 zł, odpis na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych 91 zł, ewentualny ekwiwalent za urlop wypoczynkowy. Razem to jest kwota 2294 zł i 52 grosze, bez uwzględnienia kwoty ekwiwalentu pieniężnego.
Jednocześnie osoba bezrobotna przed zawarciem stosunku pracy powinna przedłożyć zapytanie z Krajowego Rejestru Karnego celem uniknięcia sytuacji powierzenia roznoszenia nakazów osobom figurującym w kartotece rejestru karnego. Komisja rewizyjna na posiedzeniu zapoznała się z treścią skargi i dokonała oceny jej zasadności. Po przeanalizowaniu skargi oraz wysłuchaniu wyjaśnień burmistrza Parczewa, Komisja rewizyjna zaopiniowała skargę mieszkańca Parczewa jako bezzasadną. Komisja potwierdziła wyjaśnienia złożone przez burmistrza Parczewa na posiedzeniu komisji w dniu 26 sierpnia 2015 roku oraz argumenty zawarte w piśmie z dnia 2 lipca 2015 roku. Podpisy 5 członków Komisji Rewizyjnej. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Otwieram dyskusję. Kto z państwa radnych chciałby zabrać głos w tym temacie? Proszę bardzo. Sekunda, jak nie będzie dyskusji wśród radnych, to przekażę głos. Nie ma głosu. Proszę bardzo. Proszę się przedstawić.
Drodzy Państwo,
Proszę się przedstawić, bo do protokołu jest ważne.
nazywam się Dawid Walenciuk i chciałem właśnie poprzeć inicjatywę Jawnego Parczew, ponieważ uważam, że jest ona zasadna. W Wągrowcu to się udało. Urząd ograniczył się tylko do oświadczenia o niekaralności tych osób, a nie do tych wszystkich szkoleń BHP. Tam decyzje podatkowe, 5445 decyzji, roznosi 7 bezrobotnych zatrudnianych z Urzędu Pracy. Koszt tego to 16 601 zł 64 groszy. W Parczewie 5000 decyzji, około 5000 decyzji, rozniesiono za 18 462 zł 75 groszy. Czyli mamy o 2000 więcej w Parczewie wydane na ten. Tam udało się. Po prostu jeżeli tam się udało, dlaczego miałoby się nie udać w Parczewie? Tutaj mówi się tyle o tym, że jest wielu bezrobotnych, z urzędu były statystyki, słuchaliśmy tego. Pan mówił jeden o tym, że bezrobocie jest dziedziczone. Dlaczego nie pomóc bezrobotnym, a dlaczego nie mają to robić urzędnicy, którzy i tak mają dobre pensje? Dla bezrobotnych mógł być to pewien też zastrzyk finansowy, coś, co by pomogło wyjść z ich sytuacji. Tutaj mieliśmy umowę tylko na jeden miesiąc, żeby oni to zrobili, wykonali tą pracę i tyle. To mogłoby im pomóc. Także prosiłbym, żeby się nad tym zastanowić. To tyle z mojej strony. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy będą kolejne głosy w dyskusji?
Jeszcze ja mogę?
Proszę bardzo.
Nazywam się Kamil Niewiadowski, to ja napisałem tą skargę. Natomiast mam takie pytanie techniczne, mianowicie czy nową praktyką w urzędzie jest to, że osobę, która skarży, nie wpuszcza się na komisję rewizyjną? Bo w skali całego kraju nie było takiej sytuacji, a jeśli była, to była w telewizji, w wiadomościach, tak? Jako coś złego. To taka moja sugestia, żeby tego nie robić, bo to jest przykre.
Dziękuję bardzo. Czy są kolejne głosy w dyskusji? Proszę bardzo, pan burmistrz.
Proszę Państwa, jestem burmistrzem Parczewa, zostałem wybrany w wolnych wyborach. Reprezentuję mieszkańców, ale jednym z też głównych moich zadań jest dbałość o... Jestem kierownikiem Urzędu Miejskiego i dbałość o prawidłowość funkcjonowania tego urzędu. Zdaję sobie i dokładam wszelkich starań, by ten urząd był sprawowany w sposób prawidłowy, bez jakichś spraw, które można powiedzmy zamiatać pod dywan. Jesteśmy otwartym urzędem. Proszę Państwa, oprócz tego bieżącego funkcjonowania są sprawy, za które burmistrz, kierownik Urzędu Miejskiego ponosi bezpośrednią odpowiedzialność w momencie, kiedy dojdzie do nieprawidłowego wykonywania tych obowiązków. W tych wszystkich pismach, które kierowaliśmy do skarżącego, staraliśmy się przedstawić naszą argumentację. Nie zgadzamy się do końca z tym, że przekazanie tej sprawy osobom trzecim, które nie mają dostępu do tajemnicy skarbowej, muszą dysponować zaświadczeniami o niekaralności, jest chociażby pod tym względem jest prawidłową sytuacją. To ja odpowiadam za prawidłowość funkcjonowania między innymi przekazywania decyzji podatkowych. W przeciwnym wypadku, jeśli dojdzie do zaniedbań, nie będzie ponosić odpowiedzialności osoba, która jest zatrudniona przez kilkanaście dni roboczych w naszym urzędzie, tylko burmistrz Parczewa, który nie dopełnił swoich obowiązków. W naszej ocenie i tej analizie, którą przekazaliśmy skarżącemu, nie ma absolutnie w tym momencie podstaw ekonomicznych do tego, by zmienić ten system, dlatego że z jednej strony nie przyniesie on oszczędności, z drugiej strony może powodować złe wykonywanie obowiązków skarbowych. Jest jeszcze jeden aspekt, o którym należy tutaj powiedzieć. Pracownicy, którzy wykonują te swoje zadania, spotykają się często z różnymi sytuacjami rodzinnymi. Sami Państwo sołtysi wiedzą o tym, że są takie sytuacje, gdzie podatnicy, właściciele nieruchomości nie płacą za swój grunt z różnych przyczyn. Często te właśnie podatki uiszczają albo osoby z rodziny, albo osoby trzecie. Pracownicy Urzędu Miejskiego znają tę sytuację i reagują na bieżąco tak, żeby Dobrze nakaz prawidłowo i skutecznie został doręczony. Powtarzam jeszcze raz, odpowiadam za swoje czyny. Jestem kierownikiem Urzędu Miejskiego i to do mnie należy organizacja pracy. Na dzień dzisiejszy uważam, że pracownicy z pełnym poświęceniem i zaangażowaniem prawidłowo wykonują te obowiązki. I na koniec chcę powiedzieć, że ci ludzie, którzy są często oczerniani na forum skarżącego jako coś nie ludzie, jako urzędnicy, urzędasy, w znaczeniu całkowicie pejoratywnym, są też ludźmi. Mają swoją godność, mają swoje rodziny, są to czasami osoby samotnie wychowujące dzieci. Są takimi samymi ludźmi, którym za ciężką pracę należy się wynagrodzenie. Jeżeli zajdzie taka konieczność, bo mogą ci sami ludzie różnie reagować, wtedy pochylimy się nad tym, by również zatrudniać osoby spoza urzędu, co nie przełoży się w żaden sposób w oszczędności w budżecie gminy, co wykazaliśmy Państwu w stosownych pismach. Dziękuję bardzo. Proszę o uznanie skargi za bezzasadną.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu.
Może jeszcze ja?
Czy przepraszam pana, ale nie pozwalam na polemikę.
Pan.
Naprawdę nie pozwalam na polemikę. Proszę bardzo, pani radna Bojko.
Ja tu chciałam zabrać głos, rozumiejąc może sugestię pana Kamila odnośnie intencje, że miał dobrą, może rozpoznając sytuację, że są wśród kolegów osoby bezrobotne czy coś podobnego. Natomiast my jako radni i pan burmistrz rzeczywiście musimy stać na straży jakby jak najlepszej ściągalności podatków. Dopiero co sprawozdanie przyjęliśmy od pani skarbnik, gdzie bardzo dużo osób jeszcze zalega z tymi podatkami. W związku z tym, no niestety też uważam, że biorąc pod uwagę, trzeba szukać innych rozwiązań, żeby załatwić sprawę bezrobocia. Także intencję pan miał na pewno słuszną i to nas cieszy, że takie właśnie sprawy pana interesują. Natomiast musimy podjąć taką decyzję, że skarga jest niezasadna. Dziękuję. Znaczy, ja mówię w swoim imieniu.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Komisji Rewizyjnej, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, tutaj nie wiem, czy to z premedytacją, czy przez pomyłkę, pan Niewiadowski chciał wprowadzić Państwa w błąd i chciałabym to sprostować tylko. Wcale Nie było w ogóle jakiejś intencji, żeby nie wpuszczać pana na komisję rewizyjną. Ja pana zapoznałam ze statutem. My pracujemy na dokumentach i czy się nam spodoba, czy nie, one są obowiązujące. I ja tylko odczytam, do czego zobowiązuje nas statut gminy, który w tej chwili nas obowiązuje. Nie mamy innego wyjścia, żebyśmy nawet chcieli. Proszę Państwa, artykuł 91 punkt 3 mówi: w posiedzeniach komisji rewizyjnej mogą brać udział tylko jej członkowie oraz zaproszone osoby. Wiadomo, członkowie to już wiadomo, jakie zaproszone osoby mogą wziąć udział w komisji rewizyjnej. Punkt 5 mówi: przewodniczący komisji rewizyjnej może zaprosić na jej posiedzenia radnych nie będących członkami komisji rewizyjnej i drugie, osoby zaangażowane na wniosek komisji rewizyjnej w charakterze biegłych lub ekspertów. Koniec, kropka. Przecież pan nie jest ani biegłym, ani ekspertem. Myśmy nie prosili pana. Żebyśmy chcieli, to nie możemy pana zaprosić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Duda.
Ja chciałbym złożyć wniosek formalny o zamknięcie dyskusji w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. Wpłynął wniosek formalny. Poddaję pod głosowanie wniosek formalny. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku formalnego o zamknięcie dyskusji? Proszę o podniesienie ręki. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 osób. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 7, 6. Siedmiu radnych głosowało za wnioskiem formalnym, to jest zamknięciem dyskusji. Sześciu radnych wstrzymało się od głosu. Informuję, że wniosek formalny zamknięcie dyskusji został przegłosowany. W związku z tym, że dyskusję mamy zamkniętą, stanowisko Komisji Rewizyjnej jest znane. Proszę wiceprzewodniczącego Sarnackiego o przedstawienie projektu uchwały nr 11/74/2015. Informuję, że integralną częścią tej uchwały jest uzasadnienie w treści przedstawionej przez przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Do uzasadnienia po zakończeniu uzasadnienia dodany jest punkt, który musi być obligatoryjnie dołączony, informacja dla skarżącego i ta treść pojawi się w uzasadnieniu, jeżeli uchwała uzyska wymaganą większość głosów. Proszę bardzo, wiceprzewodniczący Sarnacki.
Uchwała nr 11/74 2015 Rady Miejskiej w Parczewie z dnia 26 sierpnia 2015 roku w sprawie rozpatrzenia skargi na niezałatwienie wniosku skierowanego do burmistrza Parczewa. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 90 o samorządzie gminnym w związku z artykułem 229 punkt 3 ustawy z dnia 14 czerwca 60 roku Kodeks Postępowania Administracyjnego Rada Miejska w Parczewie uchwala, co następuje. Paragraf 1. Po rozpatrzeniu skargi mieszkańca Parczewa na niezałatwienie wniosku skierowanego do burmistrza Parczewa dotyczącego roznoszenia decyzji podatkowych przez osoby bezrobotne złożonego w trybie artykułu 241 Kodeksu Postępowania Administracyjnego uznaje się skargę za bezzasadną z przyczyn określonych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Parczewie, zobowiązując go do zawiadomienia skarżącego o sposobie załatwienia skargi. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały nr 11/374 przez 2015 w treści przedstawionej przez wiceprzewodniczącego Tarnawskiego wraz z uzasadnieniem polegającym na uznanie skargi jako bezzasadną, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Informuję, że w głosowaniu brał udział 13 radnych. Za przyjęciem skargi jako bezzasadną głosowało 11 radnych, przy dwóch osobach wstrzymujących się. Informuję, że uchwała została podjęta jako skarga bezzasadna.